Michał, przepraszam, masz troszkę czasu? <laughs> Jaki ty czas lubisz?
Przede wszystkim czas jest po to, żeby wszystko nie wydarzyło się od razu, wiesz, nie? Ja 9 lat temu, kiedy zaczynałem pracę nad drewnianymi zegarkami, swój pierwszy zegarek robiłem 5 tygodni, wiesz. Ja mam 52 różne procedury, takie dosyć skomplikowane, które muszę wykonać, żeby powstał, wiesz, zegarek, który tworzę. Obecnie wykonuję ten zegarek w ciągu jednego dnia. Ja lubię tą elastykę czasu.
Bo jak rozumiem, po prostu chodzi o to, że się nauczyłeś robić sprawnie.
Tak, wiesz, ja jestem samoukiem, robię wszystko po prostu na zasadzie, tak jakby na nowo wymyślam koło, wiesz, lubię ten taki prymitywizm. W mojej pracy taki minimalizm znajdziesz w projekcie, w konstrukcji oparty o ręczną pracę, też w technologii, która po prostu jest bardzo prosta, pokazuje tylko godzinę, minutę i sekundę. I na tym mi zależy.
Jak doszło do tego, że zacząłeś grzebać w czasie?
Ja pracowałem w korporacjach przez wiele lat. W pewnym momencie, wiesz, jak wymyśliłem te drewniane zegarki, ja to chciałem kupić gdzieś po prostu, wiesz, ja szukałem w internecie i tego nigdzie nie było. Stworzyłem, wiesz, pierwszy egzemplarz, założyłem go na rękę, poszedłem na imprezę i tam było jakieś 20 osób na tej prywatce i wszyscy mnie zapytali o ten zegarek. I już wiedziałem, że to jest coś. Nigdy nie wiedziałem, że to po prostu może sprawiać taką frajdę, wiesz. Ja po prostu sobie składając te mechanizmy tutaj w mojej pracowni, ja przy tym medytuję, wiesz. To jest takie moje trochę kung fu.
Michał, może ja się za dużo seriali naoglądałem, ale myślę, że samo gmeranie w czasie powoduje jego deformację, jaką, wiesz, delatację czy coś.
Wiesz, no coś w tym jest, wiesz, nie? Ale taki przekaz po prostu do wszystkich ludzi, którzy przychodzą też do mojej pracowni, jest taki, że wiesz, warto być tu i teraz. Po prostu cieszyć się życiem, wiesz.